Czas odgadnąć piłkarza po jego historii transferów. W dzisiejszym materiale przetestuję swoją wiedzę właśnie w tego typu quizie, także zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim przejdę do przykładów, to chciałbym przypomnieć, abyście grali razem ze mną, testowali wraz ze mną swoją wiedzę, a także zaprosić Was na kanał Super S A Podcast. Mianowicie to właśnie jego prowadzący Michał Wawrzyniak przygotował dla mnie przykłady, także zapraszam, zostawcie tam subskrypcję, link macie oczywiście w przypiętym komentarzu. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam na materiał.
Ze mną jest już prowadzący Michał Wawrzyniak z kanału Super S A Podcast. Witam Ciebie, Michale, i pytam też od razu, czy trudne będą te ścieżki karier, które dla mnie przygotowałeś.
Witam Ciebie, Kacper, witam wszystkich. Czy będą ciężkie, to się przekonasz. Mi się wydaje, że nie są takie trudne, bo większość z nich to aktualni piłkarze Ekstraklasy. Tak już pierwsza podpowiedź na start, ale myślę, że powinieneś sobie dać z tym radę.
Okej.
Zresztą to i tak będzie to i tak będzie pokazane, gdzie obecnie gra ten zawodnik i tak.
Podpowiedzi.
Na tej karier, na tym właśnie przebiegu kariery, więc myślę, że możemy już tak naprawdę zaczynać. Pierwszy przykład.
Jeszcze oczywiście na wstępie przypomnienie, grajcie razem ze mną, kompromitujcie się razem ze mną, zwyciężajcie razem ze mną. E, dobrze, no to lecimy. Od dołu oczywiście to jest początek kariery, na górze tej kariery jest ciąg dalszy. No dobrze, no to e, pierwszy przykład, obecny gracz Puszczy Niepołomice i to jest ciekawy. E, to jest ciekawy przykład, bo Puszcza Niepołomice jest klubem, który zrzesza dosyć dużą grupę totalnie różnorakich piłkarzy i to jest, myślę, w niej najpiękniejsze. Choć, ale nie o to chodzi, żebym tutaj podsumowywał to, jak radzi sobie Puszcza Niepołomice, no to jest Wojciech Hajda na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent.
Wiesz, że zawsze istnieje ten, ta jedna dziesiąta, nie? Musisz pomyśleć jeszcze. Czy na pewno to jest Woj...
To nie jest...
Czy... Ale uważasz, że jesteś pewny, że to jest Wojciech Hajda, tak?
Nie, no to... Tak, jest... Dobra, nie, jestem pewny, bo ja właśnie tak gadam, gadam, definitywnie Wojciech Hajda.
No tak, to jest Wojciech Hajda. Chciałem cię prowadzić z równowagi, mi się nie udało.
<laughs>
<laughs> Drugi przykład, no. Co tu, kto tu może być, co tu może być.
Oho, obecnie Stal, obecnie Stal Mielec, wcześniej Ruch Chorzów.
To już jest chyba troszkę ciekawsze.
Fajne połączenie też do trenera Stali Nie-, Janusza Niedźwiedzia. Ale... Kurczę, tu się mi dużo rzeczy nie zgadza, bo tak nie mam takiego pierwszego skojarzenia. Tutaj nie miałem takiego pierwszego skojarzenia, z tą Puszczą to tak troszeczkę przedłużyłem sobie. Ale <laughs> miałem w głowie od początku Hajda, ale tu takiego pierwszego skojarzenia nie mam. Ale czy ono mi przyjdzie na myśl? Czy ono mi przyjdzie na myśl? Trzy kluby odwiedzone przez tego piłkarza w tym kalendarzowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i były to kluby Ekstraklasy, a także pierwszej ligi. Mianowicie jest to Robert Dadok. Czy mam rację?
Tak, Kacprze, masz rację, to jest Robert Dadok.
Kapitan.
Pozwól, że już przewinę dalej
Okej.
i czeka na ciebie taka zagadka.
Motor Lublin.
Jest Motor, jest Stal. Przeszłość w drużynach z Włoch? Też ciekawa sprawa. Wychowanek Elany Toruń. Przeszłość we Włoszech. Mi się wydaje, że to jest klucz, no bo jednak nie aż tak wielu piłkarzy ma swoją przeszłość we Włoszech. Z graczy Beniaminków. O, ojej. Nie, to nie może być on. Oj, dobra, skojarzyłem go, bo go miałem w fantazy w jednej kolejce, gdy Motor miał D G W. E, I pamiętam, że wtedy sobie go tam patrzyłem na SofaScorze, jakie ma statystyki w tym sezonie i mi to się rzuciło w oczy i byłem zdziwiony. Czy to jest Bartosz Wolski?
Ech, no niestety muszę powiedzieć, że to jest prawda i to jest Bartosz Wolski. No niestety, niestety, kurczę, to miał być taki ciężki przykład rzeczywiście. Trochę ci tam nagrania powiedzmy, że zeszło na to.
<laughs> No jest to trudny, jest to trudny, jest to trudny przykład, faktycznie.
Myślę, kto to jest.
No jest to trudny przykład.
No dobra, ale okej, jak jesteśmy przy Polakach z przeszłością we Włoszech, to możemy chyba przejść dalej, co ty na to?
Jasne, dawaj. Oho, Piast Gliwice, obecnie Piast Gliwice miał przerwę w grze, ale to nie była przerwa w grze jakaś dłuższa. Z tego co widzę, Wisła jest obecnie Piast Gliwice. Dobra, czekaj, no to mu... Nie, no to musi być on, to musi być on. Piłkarz, który moim zdaniem mógłby mieć spokojnie, no może nie double-double w sezonie Ekstraklasy, ale gdyby, e, wpadł, gdyby miał nieco więcej szczęścia, to myślę, że spokojnie kilka bramek i asyst mógłby na swoim koncie mieć, e, chociażby nawet w tym sezonie. Piłkarz, który ma zdecydowanie mniej liczb niż moim zdaniem zasługuje. Michał Chrapek, mój drogi.
No i to jest jak najbardziej Michał Chrapek. Ale teraz przejdziemy do czegoś, co może zrobić na tobie dosyć spore wrażenie.
Zgod... O Boże drogi! No ciekawy piłkarz z Wysp, powiem ci szczerze. Yy, naprowadziła mnie ta Is- Ir- Irlandia na początku, dużo Szkocji i tak dalej i dwa kluby w Polsce, no bo to jednak najłatwiej zweryfikować po nich, e, czyli Jagiellonia i Wisła Płock. I to jest y, Kilian Sheridan.
No tak, to jest Kilian Sheridan, to jest jedyny Irlandczyk w historii Ekstraklasy.
Ale tutaj zdecydowanie, wiesz, no tak, to na pewno i po pierwsze, że e, tak wiele klubów w swojej karierze odwiedził, to bym się nie spodziewał. Naprawdę, to tego się nie spodziewałem. Ale po Jagiellonii i Wiśle i tym, że miał dużo tych wyspiarskich klubów, się zorientowałem, że to jest właśnie Kilian.
No to na no widzisz, tak naprawdę w jednym roku potrafił trzy kluby mieć nawet, cztery. No to rzeczywiście dużo się działo w jego karierze. Tego nie można powiedzieć, że nie.
Zdecydowanie.
Więc no chyba możemy przejść do kolejnego przykładu i do...
O, piłkarz też, piłkarz też, piłkarz też zdecydowanie lepiej radził sobie w Jagiellonii niż w Wiśle Płock. To warto zaznaczyć.
Tak, no Wiśle Płock to już troszkę myślę, że równia pochyła i tak naprawdę dużo pożytku z niego nie było, ale jesteśmy przy piłkarzy, piłkarskich obieży światach, to chyba czas na kolejny, co ty na to?
Nie te lata, nie te lata.
Jesteś gotowy?
No jasne, jest, jestem gotowy.
No więc tak, kolejny piłkarz, kolejny dosyć ciekawy, z ciekawą ścieżką kariery, przychodził do Legii, będąc też dosyć dużą gwiazdą.
No właśnie widzę, że tutaj jedynym punktem zaczepienia jest Legia. Pół roku zaledwie w Legii. O, to ciekawa informacja. Patrząc po tym, że jest Sporting na samym dole, no to jest to Portugalczyk raczej. Znaczy, raczej na pewno. I wiesz co, kojarzy mi się on z Fify. I kojarzy mi się on z Genoą z Fify. Co jest dosyć dziwne.
O, to cie- ciekawy trop.
Ale kojarzy mi się z Genoą z Fify i to jest Medeiros.
I Iuri Medeiros, tak? O to ci chodzi.
Jasne, że tak.
No i to jest Iuri Medeiros. Kariera numer siedem. Kolejny piłkarz i proszę bardzo.
Okej. Dobra, to jest... To chyba, to chyba miał być rozgrzewkowy, wiesz? To chyba... Ty tak typuję. Potwierdź mi, czy to miał być rozgrzewkowy piłkarz.
To było dorobione dzisiaj.
A, okej. <laughs> No to jest oczywiście Jean-Pierre Nsame, no. No tutaj Young Boys, Como, krótko w Como to też pomaga, ale no myślę, że sam transfer nawet w lato to już zawęża dosyć mocno.
No tak. No, no pomogło troszkę. No to tutaj widzę, że całkiem szybko. Ile czasu ci to zajęło tak naprawdę? dziesięć sekund?
No ja od początku wiedziałem, jak, jak zobaczyłem Young Boys i, i Como, to już miałem takie, no to pewnie Nsame.
Już. No dobra, okej. Tu było najszybsze, najszybsze rozwiązanie tej, tej zagadki, ale czy teraz?
To pewnie ten, to pewnie, to pewnie ten, to pewnie ten... Już wtedy miałem, już wtedy miałem takie kameruński dziadek. <laughs> Kameruński emeryt.
<laughs> No jeszcze brody siwej brakuje, chociaż chyba trochę ma.
<laughs> Tak, tak. No troszkę ma, troszkę ma, troszkę ostatnio zauważyłem właśnie, no.
Troszkę ma, troszeczkę ma. Dobra, to teraz możemy chyba przy...
Dobrze, w takim razie ósmy przykład.
Ósmy przykład.
Czekam, jestem gotowy.
I czy będzie tak samo łatwy jak ten? Przekonamy się w chwili tej.
Odszedł z L K S-u. A, wiem kto to jest, ja wiem kto to jest, Michale. I tutaj pomaga mi to, dla kogo robię grafiki, mianowicie Adam Kowalewicz z Wieści z Alei Linii.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Adasia, pozdrawiamy Adasia.
Bo ostatnio o tym rozmawia-, o tym piłkarzu rozmawiałem. Pozdrawiamy oczywiście Adasia, ostatnio rozmawiałem z nim o tym zawodniku i to jest, y, możesz potwierdzić lub nie, ale wydaje mi się, że to jest Kejtejan. Znaczy Kajtejan.
No,
No jest to Kajtejan, no.
to jest Kajtejan. To jest Kajtejan, no to jest Kajtejan, no po prostu.
Ale swoją drogą słyszałem, słyszałem, że dobrze radzi sobie w bodajże drugiej ligi, lu-, lidze francuskiej teraz. Nie wiem, czy to jest prawda, mogą potwierdzić fani francuskiego futbolu, ale tak słyszałem, że sobie dobrze radzi.
Nie wiem, czy fani francuskiego futbolu nas oglądają, ale szybciutko sprawdzając sobie statystyki Tajana z tego sezonu grającego dla e, Dunkierki, dokładnie, e, jest to dwanaście meczów i cztery asysty w samej lidze, więc chyba nie jest to jakoś naprawdę źle.
<laughs> Dunkerque. Chyba nie jest, chyba nie jest źle.
Chyba nie jest źle.
To chyba nie jest źle, ale tym samym niestety
W L K S-ie nie było źle, ale tym samym dobiega końca nasz piękny quiz. To było odgadywanie karier, ze mną był, a w zasadzie prowadzącym dzisiaj był Michał Wawrzyniak, to powinieneś od-, powiedzieć odwrotnie, że ze mną był Kacper Chojnacki. E, wi-, dziękuję Ci, Michale, za przygotowanie oczywiście tych przykładów, dziękuję Tobie za to piękne nagranie.
ja także dziękuję, kłaniam się, zapraszam też do mnie, możecie też wpadać.
Jasne, tak, ja również zapraszam na nieco bardziej wyczerpujące, dłuższe na pewno też treści o Ekstraklasie. Tam ich znajdziecie naprawdę sporo, więc zachęcam, linki oczywiście do wszystkiego macie w opisie, do moich social mediów też, też zapraszam, czemu by nie. A na dziś to tyle. Dziękuję.
Dziękuję także.